Uspokój się, zachowuj się. <laughs> To takie bardzo krzywdzące słowa, kiedy ktoś stawia nas na miejsce, nawet w dorosłym życiu, kiedy załóżmy my przeżywamy, mamy jakieś emocje i trzeba to zignorować. Uspokój się, bo ludzie patrzą być może, nie płacz, albo się zachowuj przyzwoicie. I tak naprawdę to są krzywdzące słowa słyszane i które łamią nam życie, wpędzają nas w depresję już z samego dzieciństwa, bo tamty to się zaczyna. Uspokój się, jak ty się zachowujesz, dziecku. I wiecie, w jakich to sytuacjach się dzieje? Kiedy dziecko albo się cieszy, albo kiedy jest smutne, albo kiedy krzywda się dzieje, kiedy płacze. To w tych sytuacjach dzieci są uspokajane. I wtedy jest zablokowanie emocji, to jest wtedy jest stłumienie, zignorowanie siebie, wpychania w ramki, jakby, że przeżywać emocje to coś złego. Tego nie wolno, bo inni się patrzą, bo to przeszkadza innym. I to jest bardzo krzywdzące wychowanie. Bo skąd wiadomo, że dziecko się cieszy? Bo to widać, bo dzieci skaczą, biegają, się bawią. To jest ciekawe, że emocje potrzebują ujścia, mają w sobie energię i one mają związek z naszymi mięśniami, z tym, jak my odreagowujemy. Najbardziej szczęśliwe dzieci najwięcej hałasu robią. A jak się spotka dwójka, trójka, im jest wesoło i się biegają, ganiają, bawią, to krzyczą, hałasują i to rodzicom przeszkadza. I mówią, uspokój się, idź do pokoju, bądź cicho. Wtedy, kiedy ich rozpiera energia, zabrania im się czuć i to przeżywać. Mają to czuć, ale pewnie po cichutku. I tak samo dziecko małe płacze, jak czuje ból, krzywdę, smutek, cierpienie. Co by tam się nie działo bolesnego, to dziecko reaguje płaczem. Ono tam po prostu ryczy, szlocha. I rodzicom co? Też to przeszkadza. Bo nieprzyjemnie to słuchać, bo to drażni, nie wiem z jakiego powodu, ale jest to uciszanie i przestań, przestań, cicho, bądź nie płacz. Nawet naciskanie, straszenie czy bicie, żeby ono przestało płakać. Są różne formy nacisku wywierania jeszcze, mniej lub bardziej agresywne, ale to wszystko tłumienie nieprzyjemnych emocji. I co się dzieje w dorosłym życiu? Stąd są te depresje, uzależnienia, kiedy, które, gdzie widać, jak pod wpływem alkoholu u, u dorosłego człowieka się uwalnia radość, chodzi, śpiewa i krzyczy, tańczy, zachowuje się jak głupek, wariuje, bo sobie tego w normalnym życiu nie pozwala na jakieś szaleństwo. Pod alkoholem się to uwalnia. Te całe stłumione emocje i te radosne emocje, przyjemne, ale też co się uwalnia? Płacz, płaczą piani ludzie, albo są agresywni, czyli złość, gniew, te wszystkie przejawy, wychodzi to z nich. I ja taką rzecz chciałem taką podkreślić tutaj, że u dorosłych i Zobaczcie, że jak to związane jest z naszymi, z naszym ciałem. Emocje są w mięśniach. To jest w umyśle, jest to, jak my widzimy różne sytuacje i w związku z tym odpowiednio się czujemy. Ocena jest w umyśle, ale emocje są w mięśniach. I jak to można podkorektować i z tego wychodzić, kiedy ktoś ma taki problem u siebie w dorosłym życiu, czyli depresję, czyli uzależnienie, czyli inne, ktoś blokuje, nie umie przeżywać emocji. To jest męczące, tworzy to napięcie, to z czasem to prowadzi do poważnych problemów, do cierpi, do depresji, jak powiedziałem. Zobaczcie, że to widać po budowie ciała człowieka. W tej depresji, czyli ktoś jest tam załamany, nie chce mu się żyć, umierający, nie ma motywacji, smutek. Po, po człowieku widać, który jest w takim stanie. To, to widać, on jest skurczony, mały i e, wtulony w siebie, głowa opuszczona. Ciało pokazuje, jakie są w człowieku emocje. My widzimy człowieka takiego załamanego, my potrafimy to zaobserwować. I teraz y, my możemy wpłynąć na samopoczucie poprzez nasze mięśnie. I można pod różnym kątem mówić o ćwiczeniach fizycznych na siłowni. Na przykład nawet takie są badania, że one wpływają na chemię umysłu, naprawiają umysł. Leki tego uzupełniają pewne braki, ale nie naprawiają. A okazuje się, że ćwiczenia fizyczne, siłowe ćwiczenia na siłowni, albo też siłowe, kiedy, kiedy my doprowadzamy się do konkretnego wysiłku jakimś innym treningiem, sportem, pływaniem czy, czy jazdą na rowerze, a ten maksymalny wysiłek, pompa taka, wiecie, te przeciążanie siebie fizycznie, to nas naprawia. I co się dzieje jeszcze? Zwróćcie uwagę na tą budowę ciała. Czy widzieliście takiego skurczonego sportowca, który wychodzi z siłowni, jest taki zdruzgotany, załamany? Nie. Jest klatka wypięta do przodu. Idzie człowiek zdumny, broda do góry podniesiona. Nie tylko, że mu się podoba jego wygląd. On tak się czuje. On chodzi dwa tygodnie na siłownię, a już się czuje silny. I już się klatkę wypina do przodu. Trening fizyczny tak działa. To tego nie można połączyć z depresją. To jest sposób na wyjście. To nie tylko tam chemicznie można wyjaśniać, że tam się wydziela dopamina, nagroda, nagroda i tak dalej. Się stabilizacja jakaś pojawia. Tam jest, w różny sposób można to wyjaśniać. Ale odblokowują się te skurczone mięśnie, rozumiecie? Bo tam jest rozciąganie tej klatki skurczonej. Człowiek tej w depresji, on cały czas chodzi, cały czas ma taką postawę małego człowieka. To jest Nastrój od tego widać. Jak człowiek się boi, to staje się mały. Człowiek pewny siebie to jest ten gest zwycięstwa, czyli na mecie zawodnik przybiega, ręce do góry podnosi, pokazuje się w dużej tej objętości, zajmuje dużo miejsca, jak siedzi. Człowiek, który się dobrze czuje, rozłożone ręce, nogi, postawa ciała pokazuje, że on pewny siebie jest, dobrze się czuje i, i ten gest zwycięstwa, podniesione ręce do góry. I to w, w, wpływa na samopoczucie człowieka. Dlatego kiedy ktoś chce wyjść z depresji, oprócz innych metod, które można <laughs> zastosować, ja też nie jestem zwolennikiem, to można się podtrzymywać jakąś tam chemią pod kontrolą specjalisty, ale to niewiele rozwiązuje, ale eko, ekologiczne sposoby, to chociaż podtrzymać ręce w górę, to poklaskać. Ludzie klaszczą ze szczęścia, jak, jak są szczęśliwi na, na różnych imprezach. Człowiek skacze ze szczęścia, to jest takie naturalna reakcja. Dzieci skaczą, jak się bawią. Włączenie muzyki, poskakać na skakance, po prostu poskakać, się pobujać pod muzykę, podnosić ręce do góry. To poprawia nastrój. Proste zalecenia takie jak wziąć sobie, jak macie skwaszoną minę, wziąć e, ołówek w zęby i się patrzeć w lusterko. Nie tylko widzę uśmiechniętą jakąś gębę <laughs> w lusterku śmieszną, ale rozciągam te zaciśnięte zęby. I po jakimś czasie te ćwiczenia proste wpływ, e, powodują przyjemny nastrój. Bo to, jak się czujemy, wpływa na, na nasze ciało i to widać, i odwrotnie, nasze ciało wpływa na nasze samopoczucie. To jest taka zamiana energii, tak jak w elektryczności. Ja to powtarzam często, bo, bo silnik jest zawsze prądnicą, czyli pod, silnik pod wpływem prądu wykonuje jakieś mechaniczne działanie. I odwrotnie, jak chcecie wytworzyć prąd, to bierzecie silnik, kręcicie nim i wytwarzacie prąd. Jest zamiana mechanicznej energii na elektryczną i można robić odwrotnie. I podobnie tutaj samopoczucie wpływa na mięśnie. To, że jesteśmy, mamy te guzy na klatce piersiowej, skurczeni jesteśmy, skurczy, zaciśnięte zęby, czasami w nocy ktoś ma kłaki, ktoś trzyma zaciśnięte, ktoś z nogami trzęsie, ściśnięty żołądek aż mdli. To wszystko jest od, nie, od nieprzyjemnych różnych emocji, wstydu, gniewu, złości. One się tak umiejscawiają w różnych punktach. I ćwiczenia fizyczne to rozluźniają te mięśnie, rozciągają. Ktoś, kto gra w badmintona, pływa, rozciąga te ciało. No nie ma, to, to, to jest odblokowywanie tych wszystkich punktów. To przynajmniej przez jakiś czas ten człowiek siebie uzdrawia i czuje się lepiej. Im więcej ćwiczeń, tym zdrowszy jest ten człowiek. To jest naturalny sposób, jak wychodzić z nieprzyjemnych stanów. Jak mamy tą złość, strach, nie tylko jesteśmy w depresji, mamy jakieś tam zaburzenia, problem, nie radzimy sobie z czymś. Trzeba iść na siłownię i z radością ćwiczyć, uprawiać różne sporty, wesołe, w grupie.
Ze złością wyciskać te ciężary, bo en-, złość i radość to są te emocje, które potrzebują wyjścia energii, gdzie ciało ma odreagować, nie ma być spokojne. Spokój i smutek to są takie pasywne emocje, gdzie my siedzimy w miejscu, nic nie robimy. Leżymy w domu i odpoczywamy, albo jesteśmy w depresji, bo to smutek. Ale a, y, złość musi z nas wychodzić. To trzeba gdzieś ciałem odreagować, pokrzyczeć w, w poduszkę, porwać gazetę, <laughs> rozumiecie? I to ma wszystko związek z, mięśni, z naszymi mięśniami i, i z ćwiczeniami fizycznymi. Także uspokoić się, patrzeć na innych, a samemu powstrzymywać swoje emocje, jest to bardzo chore.